Oto wszystko, co mam, no to sam zadbałem i po prostu lubię to. A teraz odpływam tam, gdzie jestem sam, gdzie po prostu mój Eden jest. Lubię sobie pomyśleć o rzeczywistych sprawach, o takich, które są normalne, które nikogo nie szykanują, które nikogo nie zdołują. Odpływam do swojego raju, do swojego światu, do którego po prostu tylko ja mam klucz, w którym dobrze się czuję i po prostu w tym raju nikogo nie będę bił, nikogo nie będę wyzywał. To mój raj, w którym tylko ja myśli pozytywne mam. I w tym raju po prostu on mnie tak regeneruje, on mnie po prostu, po prostu napędza do pozytywnego myślenia. To mój Eden, to mój ten raj. I powiem ci, chłopaczyna, że to Babilon, który z nas. Wszystko to jest bardzo przestarzałe. Babilony, te tematy, które macie. Jesteście starymi rocznikami, z tego powiem wam, że ja też sam tego nie rozumiem do końca, ale wiem, że ten mój Eden jest zamknięty tylko dla mnie i w tym Edenie bardzo się dobrze czuję i ten Eden daje taką parę, taką moc. I dlatego pomimo, że ciężko jest, mam tylko jednego chłopaczynę, którego lubię, a resztę po prostu powiem, że wbijam dwumetrowego ołówka. Ścieram tych ludzi jak gumką i po prostu nie chcę pamiętać, bo to nie ludzie, tylko ci, którzy się ze mnie wyśmiewali, a ja ich nie potrzebuję w moim Edenie. I ten Eden własny mam. W tym Edenie po prostu się rozwijam. Do tego Edenu zapraszam ziomala. W tym Edenie siedzę sobie sam, sam, sam. I do tego Edenu otwieram bramę dla jednego ziomala, którego znam, którego tylko popieram i którego obdaruję tym Edenem i zarażę go tak. A reszty ludzi niech będą po prostu czekali i stali i może kiedyś otworzę te drzwi, tą bramę, którą mam zamkniętą, zasejwowaną, firewall kozackie. Wszystko to po prostu jest zakodowane, to Eden jedyny w swoim rodzaju, generowany własnym stylem, własnym tematem, który sobie wytworzyłem sam. A to właśnie dlatego, że pomimo wszystkich tych trudów trzeba było bariery łamać, by stworzyć sobie własny Eden, własny raj.
W którym jestem pewien własnego życia i własnych tematów i własnych kroków. To właśnie jestem ja i mój Eden z moim ziomalem. Zamykam klucz i wszystkich żegnam.